Proszę Państwa, mamy tutaj fantastycznego, kolejnego zresztą fantastycznego człowieka z firmą Przemek Fitness Pro. Przemku, opowiedz, jakie są wrażenia z dzisiejszego wydarzenia, jak Ci się podobało i co tutaj robiłeś, powiedz.
Witam serdecznie. No, całe serducho tu dzisiaj położyłem w Bradford. To samo wczoraj, takie samo wydarzenie w Sheffield i w Doncaster. Wrażenia niesamowite. Nie jestem w stanie teraz tego powiedzieć, co tu się wydarzyło i wczoraj. Jesteśmy mega zadowoleni, jak publiczność, która tutaj przybyła. Przede wszystkim to, że tu liczna ludzie się zebrali w licznej liczbie. I to, że mogli tutaj przyjść i pomóc, to jest fantastyczne, że wspieramy w tym roku na pomoc po pandemii. To jest naprawdę ciężka choroba. Oprócz tego, moim zdaniem, to naprawdę były ciężkie czasy nawet dla młodych, którzy spędzali całe prawie 2 lata tej pandemii, siedząc w domu przy komputerach, laptopach. Właśnie z życia codziennego mam klientów, którzy mają uszkodzone przez to kręgosłupy. To są młodzi chłopacy, młode dziewczyny, wiek 15-16 lat i naprawdę z wadą postawy i to jest bardzo smutne, że oni przez tyle czasu musieli spędzić po tej pandemii po prostu siedząc w domu i rzekomo nic nie robić, nie? Dlatego ja cieszę się, że mogę tutaj dołożyć troszeczkę mojego serca i moich starań. I cieszę się, że jestem tutaj i po prostu, no.
Była z tobą grupa dzieci. O co chodzi z tymi dzieciaczkami?
No więc tak, ogólnie ja byłem tancerzem, jeśli chodzi o to. To mam w głowie i po prostu w sercu zostało. Byłem b-boyem, tańczyłem breakdance i street dance w Polsce. Pochodzę z Gniezna, pierwszej stolicy Polski i ten breakdance tam w ogóle ogólnie powstał w Polsce. I po prostu długo to się działo mi, żeby po prostu oderwać troszkę dzieci od elektroniki, między innymi moje córki, które mają niesamowity talent. No i po prostu postanowiłem.
Sorry? Mam o to, co pytałaś. Prognozowane 12 tysięcy funtów, 10 tysięcy złotych na skarbonce.
Pięknie, brawo!
O, mamy to! Jest moc! Pięknie. Bardzo dobrze.
To była fantastyczna wiadomość.
Wiadomo, niesamowita. To był news taki nagły. <laughs> Dobrze, dokończę. I po prostu wymyśliłem, żeby pomóc tym dzieciaczkom troszkę i przy tym zrobić fajną zabawę i atmosferę. I po prostu ogólnie street dance już troszkę wygasł i ja na nowo to uaktywniłem i po prostu cieszymy się, że możemy na tym parkiecie wspólnie spędzać czas i dzieci są mega zadowoleni.
To jest jedna grupa? Jedna grupa? Czy wiekowo jest rozdzielona?
Wiekowo jest od 5 do 12. Na ten dzień od 5 do 12 prowadzę lekcje szkoły tańca w Bradford, wcześniej prowadziłem jeszcze w Harrogate i jeszcze w planach są następne otworzenia.
Czy to ma na celu jakoś korygowanie wady postawy, między innymi u dzieci?
Także
Czy to w ogóle nie ma?
Akurat jeśli chodzi o street dance, to oderwanie od elektroniki i spędzanie dużo czasu przy tym na po prostu TikTok i po prostu inne po prostu, które dzieci spędzają cały dzień i grach, żeby oderwać troszkę ich, pokazać im po prostu, jak można spędzić ten czas w inny sposób i fajnie się bawić.
Byłeś też darczyńcą odżywek, witamin tutaj, tak?
I jeszcze raz bym prosił o...
Byłeś darczyńcą tutaj odżywek, witamin.
Tak, oczywiście.
I co to było?
Tak. Tak, jestem dystrybutorem Herbalife. Polecam ludziom zdrową dietę, zaczynając od śniadania, picie koktajlów i nie tylko. Po prostu ja stosuję to od 6 miesięcy i się fantastycznie czuję, bo pełny kompleks witamin dostarczam swojemu organizmowi. Do tego się czuję fantastycznie. Nie zdradzę, ile mam lat, ale po prostu czuję się na 24, także polecam po prostu ludziom taką dietę, jaką ja stosuję.
Pięknie. A tutaj jeszcze padały jakieś rekordy na tej, nie wiem, jak to nazwać, musisz sam nazwać.
Dobrze, więc dzisiaj mieliśmy tutaj konkurencję wiszenia na poręczach. Konkurencja wiszenia na poręczach polega na wisząc, tak można powiedzieć, w martwym ruchu, nie wykonując żadnych ruchów, po prostu skupiać się na swoim ciele i oddychać ustami. Rekord padł dzisiaj przez Patryka, kategoria dziecięca, minuta 39, natomiast kategoria dorosły 2 minuty i 2 sekundy. Natomiast rekord ogólnie pobity został wczoraj w Doncaster. Dziewczynka, mi się zdaje 8 lat, zrobiła rekord 2 minuty 24 sekundy. To mi się nie zdarzyło dotychczas takim wynikiem.
A czy takie wiszenie jest bezpieczne?
Ja myślę tak, bo to rozciąga mięśnie i można to porównać do ćwiczeń rozciągających mięśnie. Mi to po prostu pomaga i mi się zdaje, że to jest bezpieczne i fajne. Ale przede wszystkim zalecam, dokładnie, ale zalecam przed tym, żeby się rozgrzać, żeby ręce rozgrzać oraz swoje mięśnie, żeby cokolwiek zrobić.
Przednia zabawa. Fantastycznie. Miło mi było z tobą porozmawiać.
Dziękuję serdecznie, dziękuję za zaproszenie jeszcze raz.
Dziękuję bardzo.
Siema, jestem mega zadowolony i dumny, że jesteście tutaj z nami i wspieramy to razem wszystko, tą imprezę Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Dziękuję bardzo. Siema.
Dziękujemy.
Dziękuję serdecznie. Ekstra, dzięki.